Cześć, tutaj Filip Dąb-Mirowski, vlog Globalna Gra. Czy Polska zostanie potęgą? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym serdecznie podziękować moim patronom za wsparcie. To dzięki Wam mogę się rozwijać, mogę dalej pisać, mogę opracowywać te wszystkie materiały, mimo tego, że trzeba pracować i trzeba jakoś żyć. Dzisiaj skorzystam z okazji i szybko podziękuję tym patronom, którzy jak dotąd bardzo mocno mnie wspierali i jestem za to im wyjątkowo wdzięczny. Szybko ich wymienię. Są to Kamil Kajetanowicz, Bartosz Szarowar, Wojtek Nowakowski, Zjemci Rower, Pirate Lurs, Rafał Urbanelis, Anna Florys, Michał Głowa i szczególne podziękowania dla Mateusza Batko, Marcina Kukli, Zbigniewa Frankowskiego, Pawła Małeckiego, Krzysztofa Gajowniczka. Dzięki. Przechodzimy do właściwej części nagrania. Dzisiaj chciałbym skupić się na odpowiedzi na pytanie, czy Polska staje się potęgą Europy Środkowo-Wschodniej, a być może nawet potęgą w Europie. Jak ja to widzę? Zacznijmy od może logistyki, to znaczy naszego centralnego położenia. Wiemy już od dawna, że Polska leży na skrzyżowaniu dróg wschód-zachód oraz północ-południe. To już jest od dawna omawiany temat, tak wśród geopolityków, jak i w biznesie, w polityce. Nie ma co się nad tym rozwodzić. Chciałbym tylko zwrócić Waszą uwagę, że od mniej więcej dekady nasza infrastruktura drogowa i kolejowa uległa znacznemu polepszeniu. Do tego mamy też stale rosnący potencjał naszych portów nadmorskich, to jest głównie <laughs> trzech: Gdańska, Gdyni oraz Szczecina. Natomiast warto w tym kontekście zauważyć, że istnieje spory potencjał dla portu w Elblągu. Dzieje się tak dlatego, ponieważ na przykład port w Gdańsku, który z roku na rok obsługuje coraz większy tonaż i stale się rozbudowuje, zaczyna po prostu nie mieć opcji przerobowych na tak zwaną drobnicę, czyli statki o tonażu do 3-4 tysięcy ton. I według szefa portu w Gdańsku bardzo chętnie tym tonażem podzieli się z Elblągiem. No ale żeby to było możliwe, to musimy odzyskać swobodę przepływu na Mierzei Wiślanej, a tak nie jest, ponieważ Rosja od wielu lat, w zasadzie kilku dekad, co jakiś czas blokuje nam tą żeglugę przez Cieśninę Piławską. Za każdym razem musimy się pytać w Królewcu, czy taki lub inny statek może przepłynąć. Przypomnę tylko, że pod koniec lat 90. port w Elblągu przeszedł dużą renowację, duże inwestycje i nadzieje były ogromne, natomiast chwilę później właśnie Rosja zablokowała ten przepływ i wszystko się skończyło. Później mieliśmy drugą taką serię, zdaje się od 2009 do 2013 ten tonaż w Elblągu sukcesywnie rósł aż do bodaj 400 tysięcy ton przeładunku w roku i już ten port wychodził na plus, był dochodowy. No a później znowu koniec, bo Krym, bo Donbas i znowu problemy z Rosją. Dlatego tak ważny jest przekop Mierzei Wiślanej i to podkreślam w wielu moich analizach i zresztą nie jestem jedyny, no ale niestety ta inwestycja ma też wielu krytyków. Niesłusznie, ponieważ musimy zrozumieć, że w Elblągu tkwi duży potencjał. Będzie pogłębiony tor wodny do 5 metrów i cała ta drobnica z Gdańska będzie przepływać do Elbląga i zostanie tam obsłużona. Elbląg ma swoją obwodnicę, jest blisko trasy S7, jest pięknie skomunikowany drogowo, a dodatkowo zaktywizuje to cały region Warmii i Mazur, który tej aktywizacji biznesowej bardzo potrzebuje. Zatem pójdą większe dochody dla województwa, zatem pójdzie dalsze inwestycje w infrastrukturę drogową, to wszystko się zepnie, to wszystko będzie chodzić pięknie. I tutaj jest jeszcze kolejny element, czyli Via Carpatia, która wić się będzie wschodnią ścianą naszego kraju, prowadząc od południowych granic do państw bałtyckich i kończąc się w Finlandii. No to jest także bardzo ważna inwestycja, która całą ścianę wschodnią wyrwie z marazmu, z takiego, no, takiej, nie chcę powiedzieć, że odrzucenia, ale pewnego no jednak bycia poboczem całego transferu, ruchu kapitałowo-ludzko-biznesowego, tego wszystkiego towarowego. To wszystko, biznes bardzo lubi ruch. I jeśli mamy możliwość kontaktu, jeśli mamy możliwość ruchu, to on automatycznie wchodzi tam jak woda w naczyniu, wypełnia każdą dziurkę i wyciąga regiony do góry. To dlatego na przykład nowy jedwabny szlak jest tak popularny w Azji Centralnej wśród różnych państw. Każdy chce go mieć, no ponieważ duża linia komunikacyjna aktywizuje wszystko, co jest wokół niej, bo to jest ruch towarów, to jest ruch osób i ruch kapitału.
To jest dlatego tak samo ważne w skali regionalnej, czyli w skali Polski i my to wszystko mamy, właśnie kończymy i to będzie grało i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Przewidywany tonaż do obsługi w Elblągu to jest już tylko z tych skrawków z Gdańska 2 miliony ton rocznie. To do Elbląga jest o tyle, a to będzie od razu. Teraz przejdźmy jeszcze do kolejnej rzeczy. Mam tu wypisane, więc będę sobie zerkał. Kolejną sprawą jest wielokrotnie poruszany przeze mnie temat bezpieczeństwa energetycznego. Mamy Balticpipe, który zaraz ruszy. Mamy terminal gazowy w Świnoujściu. Będzie pływający terminal w Zatoce Gdańskiej. Mamy połączenie interkonektor z Litwą, a rynek energetyczny państw bałtyckich jest już połączony, także nie tylko z Litwą, ale później dalej aż po Finlandię. Mamy interkonektor ze Słowacją już działający, mamy, no, będzie rozbudowywany w każdym razie z Ukrainą i mamy rewers na gazociągu jamalskim z Niemcami. To jest wszystko super ważne, ponieważ tak się stało, że Niemcy nie zadbały o dywersyfikację gazową dla siebie, w związku z tym nie mają ani jednego terminala gazowego i przez kilka następnych lat mieć nie będą. Dlatego gaz będzie importowany między innymi z Polski. To my będziemy dostarczać im, a nie oni nam. Ale nie tylko gazem państwo żyje. W perspektywie zbudujemy atom, rozbudujemy OZE, bo te inwestycje idą bardzo ostro, o czym się tak nie mówi, ale będą i wiatraki, i energetyka wodna, i słoneczna, geotermalna i tak dalej. To wszystko jest mocno rozbudowywane. Oczywiście to jest jeszcze pieśń przyszłości, tak jak i atom, ale w perspektywie nasza sieć energetyczna jest modernizowana i na razie to my będziemy pobierać nadwyżki energetyczne z państw sąsiednich, ale w przyszłości my będziemy eksporterem. I to jest też bardzo ważne, ponieważ to jest zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego dla całego regionu. Na pewno już teraz gazowego, ale w przyszłości także jeśli chodzi o energię elektryczną. Kolejna sprawa, bezpieczeństwo wojskowe. No, jak to działa, to chyba doskonale teraz dzisiaj widzimy na przykładzie Ukrainy. Gdyby nie Polska, Ukraina prawdopodobnie nie obroniłaby się przed inwazją rosyjską, a w każdym razie nie radziłaby sobie tak dobrze. Nad naszym terytorium krążą samoloty rozpoznawcze NATO. Przez nasze terytorium idzie cała pomoc humanitarna, cała pomoc wojskowa. No prawie, ale powiedzmy 90%, bo część tam niewielka idzie jeszcze przez Słowację, dajmy na to, tak? Szła też przez Rumunię. Ale ze względu właśnie na nasze położenie, na możliwości infrastrukturalne, na szerokość granicy, na to, że my mamy armię przede wszystkim też i mamy tutaj siły sojusznicze, które mają infrastrukturę, gdzie mogą się usadzić, brzydko mówiąc, Mogą po prostu jakoś działać tutaj, dostarczając osłonę przeciwlotniczą, dostarczając osłonę antydywersyjną. To wszystko się dzieje właśnie przez terytorium Polski, tym bardziej, że nasz rząd jest przychylny, nasz rząd się zgadza na to, społeczeństwo jest przychylne, jest dobry klimat do tego działania. I dzięki temu Ukraina otrzymuje całą tą pomoc, którą otrzymuje, a do tego dochodzi jeszcze inna kwestia. Jesteśmy oczywiście aktywni politycznie, jesteśmy aktywni społecznie i to jeszcze wzmaga ten nasz potencjał już istniejący, już pracujący. No i warto przy tej okazji powiedzieć, że no, tak samo byłoby, gdyby zagrożone były państwa bałtyckie. Działoby się to dokładnie to samo, tylko przez ten nieszczęsny przesmyk suwalski. I powiem więcej, tak działoby się też z Białorusią, gdyby Białoruś kiedykolwiek miała jeszcze powrócić do zachodniej strefy wpływów. Tak samo by było. Także fakt, że my rozbudowujemy teraz armię i to w sposób naprawdę gwałtowny, bo trochę żeśmy przespali przez tych kilka ostatnich lat, tylko jeszcze spotęguje ten potencjał. Żadne inne państwo regionu, poza Ukrainą, ale no nie podczas wojny, nie ma takiego potencjału militarnego, jaki ma Polska. W związku z tym to Polska staje się dostarczycielem bezpieczeństwa w całym regionie dla swoich sąsiadów i to automatycznie zbliża ich do nas. Ich potencjał wojskowy będzie działał w oparciu o nasz w przyszłości, bo teraz oczywiście mamy jeszcze obecność sojuszniczą, ale pamiętajmy, że Amerykanie chcą odejść na Pacyfik i to się stanie prędzej czy później i to my będziemy wypełniać tę lukę, którą oni po sobie pozostawią. I na to nakłada się jeszcze cała ta otoczka polityczna, to znaczy przez to, że Polska ma logistykę, ma bezpieczeństwo, dostarcza bezpieczeństwo energetyczne, ma wreszcie potencjał wojskowy i obsługuje całą ten ciężar poza militarny w sensie takiej walki, wojny na Ukrainie. Przez to wszystko Polska jest w centrum, po prostu. To jest jak studnia grawitacyjna, która ściąga wszystko do środka. I my to wykorzystujemy, bo no, nie da się inaczej. Żebyście Państwo mogli zobaczyć, ilu ludzi z różnych zakątków świata przewija się przez Warszawę w różnych celach politycznych, biznesowych, kulturalnych. No szok po prostu. Szok, naprawdę, nie wiem, czy nasze hotele się wyrabiają, w każdym razie no, ten ruch jest naprawdę duży i Warszawę dzisiaj trzeba pytać o wszystko w zakresie dostarczania pomocy Ukrainie, w zakresie polityki w Europie Środkowo-Wschodniej. No i jest pytana. Jest pytana i w związku z tym zgłasza też swoje zdanie.
Jak to mówią Amerykanie, Polska walczy w wyższej kategorii wagowej. No, my byśmy powiedzieli w innej lidze. No i tak jest. To jest po prostu znaczenie polityczne, nasze znaczenie polityczne, które bardzo urosło przez wojnę na Ukrainie. I powiem Państwu, ono prędko nie zniknie, ponieważ ta wojna prędko się nie zakończy, a nowa struktura bezpieczeństwa w Europie zapewni nam to miejsce na stałe. Jak to wykorzystujemy, to jest już inna kwestia, ale tu będzie lepiej niż było, tak czy siak. Jakie są efekty uboczne tego stanu rzeczy? I tu bym chciał trochę jeszcze Państwu naświetlić, być może nie wszyscy sobie z tego zdajemy sprawę, a to jest, uważam, ważne. Po pierwsze zauważmy, jak do Polski spływa biznes z całego regionu. No, firmy, które uciekły z Rosji, w zasadzie w większości podążają teraz do Polski, między innymi do Warszawy i tutaj otwierają swoje siedziby, tutaj otwierają swoje przedstawicielstwa na cały region i jeśli któraś pozostała, to także na Rosję, co jak wiemy jest trochę nie tylko Europa, ale i dalej. Za tym idą wszyscy pracownicy IT. Za tym idą różnej maści fachowcy. To wszystko jest tutaj ściągane. To jest wzrost potencjału naukowego, wzrost jakości biznesu, wzrost wpływów podatkowych. To jest, no, po prostu te korzyści są niepoliczalne wręcz. No pewnie dałoby się to zrobić analizę i być może kiedyś do takiej się zobowiążę, a na razie mamy pogadankę, więc chciałbym tylko luźnie tak opowiadać, więc luźno nie będę się w szczegóły zagłębiał. Co więcej, no, zauważmy, że jaki mamy napływ ludzi. Oczywiście wszyscy wiemy, przyjmujemy bardzo dużo uchodźców z Ukrainy. Znacie Państwo moje zdanie, wiecie, że ja nie widzę w tym specjalnego zagrożenia i nawet powiem Państwu więcej, proszę sobie porównać z jakością imigracji w Europie Zachodniej i w Polsce. Czy możemy tak samo mówić o uchodźcach ukraińskich, jak mówiliśmy o różnicach kulturalnych pomiędzy uchodźcami z Bliskiego Wschodu a ludźmi Zachodu? No, uważam, że nie. Jednak tutaj tych konfliktów jest nieporównywalnie mniej i na tym etapie nie panikujmy i naprawdę nie będzie to tematem dla nas nie do udźwignięcia. Ale powiem więcej. Zauważcie Państwo, że sposób, w jaki praktycznie samoczynnie trochę polskie społeczeństwo zareagowało na tragedię Ukraińców, na lata zakarbuje w świadomości całego regionu fakt, być może nieprawdziwy, być może no, idealistycznie romantyczny, ale fakt, że Polska jest bezpieczną przystanią dla uciekinierów, że tutaj ludzie są serdeczni, że tutaj ci pomogą, że tutaj odpoczniesz, że tutaj znajdziesz pracę, że twoje dzieci będą zaopiekowane, że Polska nie tylko na poziomie społecznym, ale rządowym potrafi o to zadbać. Powiem wam bez ogródek, co to oznacza w dłuższej perspektywie czasowej. To oznacza, że nawet jeśli Ukraina, w co nie daj Boże, ale jeśli by się tak stało, nie wyjdzie z tej wojny zwycięsko, tylko się rozpadnie, zostanie pobita. Nawet jeśli później podobny los spotka na przykład państwa bałtyckie czy Białoruś, czego oczywiście też nie życzę, ale teoretycznie, bo chcę coś pokazać, coś powiedzieć, to zrozumcie, że ci wszyscy ludzie nie będą uciekać nigdzie indziej, tylko do nas. Cały ich ten potencjał ludzki, umysłowy, kapitałowy spłynie do nas, nawet jeśli sytuacja potoczy się w Europie Wschodniej nie po naszej myśli. Bo oczywiście ja nie chcę, żebyśmy wysysali potencjał z naszych sąsiadów i w ogóle takiej polityki też nie prowadzimy, żeby była jasność. No ale siłą rzeczy, co oni mieliby ze sobą zrobić, jeśli po prostu Rosja nie zostanie, kark rosyjskiego niedźwiedzia nie zostanie złamany i jeśli dalej uprawiać będzie tą agresywną, imperialną politykę sprowadzającą się do po prostu napaści na sąsiadów. No, wszyscy uciekną do Polski. Polska będzie tą tarczą dla całego regionu, dlatego że Polska jest największym krajem i dlatego, że Ukraina, jeszcze większy kraj, jest już nadgryzana i nie jest w stanie w ten sposób dzisiaj reagować, nie jest w stanie po prostu zadbać o innych, musi zadbać o siebie. Kropka. Także reasumując, no, jest to sam ten fakt, że mamy taki napływ ludzi, kapitału, też zwiększa wymianę kulturową, też nas zbliża, też aktywizuje biznes, aktywizuje produktywność, no, też doprowadza do naszego rozwoju, nie pamiętajmy o tym. No, to trudno mi naprawdę się odnieść do, znaczy poważnie traktować krytyków, którzy twierdzą, że Polska to jest taki fatalny kraj do życia. No nic bardziej mylnego. No, <laughs> ilu wam potrzeba Lewandowskich i Świątek, żebyście przestali czuć się gorsi od ludzi z zachodu? Wiecie co, no mamy YouTube, jest tam mnóstwo kanałów, na których ludzie opowiadają, ludzie, którzy imigrowali do Polski i nie mieli z nią nic nigdy wspólnego, opowiadają, jak im się żyje w naszym kraju i dlaczego dobrze. Musimy to zauważyć. Przez ostatnie 3 dekady, 2 dekady i dekadę postępy, jakie wykonał nasz kraj, mimo wszystkich przeciwności losu, są ogromne. Naprawdę.
Dostrzeżmy to, że polskie miasta są w miarę czyste, są bezpieczne. Naprawdę jest super ciężko dzisiaj, że tak powiem, dostać w mordę w polskim mieście nawet nocą. No to jest, owszem, można się postarać <laughs> i na pewno do tego da się doprowadzić, albo znaleźć się w takiej sytuacji. I przestępczość oczywiście występuje, ale kochani, no idźcie na zachodzie przez szemrane dzielnice o 2:00 w nocy, to no nie wiem, czy w Paryżu, w Berlinie, czy w zaułkach Londynu byłoby tak wesoło, jak to bywa, jak to jest w Warszawie. No naprawdę, dzisiaj już ta przestępczość taka, już nie porównując nawet do Stanów Zjednoczonych, gdzie w ogóle jest fatalna sytuacja, tak? No, naprawdę w Polsce jest bezpiecznie. W Polsce jest bezpiecznie. Do tego mamy infrastrukturę drogową, mamy świetną komunikację miejską, mamy dużo parków, mamy pracę, mamy cyfryzację. Ludzie, można przecież mnóstwo rzeczy załatwić w urzędzie tylko za pomocą maila i profilu zaufanego. To w ogóle jest też szok, jak nasze urzędy <laughs> zaczęły lepiej działać. Naprawdę, ja wiem, że nie jest idealnie, ale już jest dużo lepiej, pandemia tylko to przyspieszyła. No, można tak wymieniać. Można tak wymieniać. I ja wiem, dobra, zaraz będziecie mnie krytykować, ja wiem, że być może trochę przesadzam. Ale zrozumcie, to jest... Poziom naszego życia jest wysoki. W Polsce się dobrze żyje, chociaż oczywiście nie jest idealnie. Jest dużo problemów i nikt nie jest idealny i generalnie na świecie się dzieje dużo zła, także w państwach rozwiniętych. I relatywnie my jesteśmy jednak jakąś oazą tutaj spokojności. Ja wiem, że mamy inflację, że mamy sądy, że mamy mnóstwo innych spraw, w tym napędzanych naszym obrzydliwym politykierstwem. Ja w ogóle uważam, że krajowa polityka to tak już nasza trochę śmierdzi trupem, czyli jest raczej nie da się tego tolerować, nie da się tego oglądać i w ogóle już jest passé. Okej, ale wracając do tematu, no zauważmy to, wejdźcie sobie na YouTube, zobaczcie, może obejrzyjcie kanały prowadzone przez takich ekspatów, imigrantów, zdaje się, niech sobie przypomnę, jest Planet James, to jest facet, który wychował się w Stanach, później żył na Ukrainie, przyjechał do Polski. Jest też taki Dave, który mieszka w Krakowie, mamy Pawła Bogdanowa, który z kolei z Rosji przyjechał, mamy Tati Nizowają, która, jeśli nie przekręciłem nazwiska, która z kolei przyjechała z Ukrainy. No, dużo ludzi. I oni mówią, że jest spoko. Ja im wierzę, ja mam porównanie też, dużo słyszę, bo też mam dużo kontaktów takich międzyludzkich Z obywatelami innych państw i uważam, że no nie jest źle. I to wszystko, bo już przepraszam was w ogóle, bo tak sobie gadam, popłynąłem, to do siebie mają luźno nagrywane audycje, że mogę trochę taki słowotok uprawiać i się gubię już w tym, co miałem powiedzieć. Reasumując, Polska staje się faktycznie potęgą środkowoeuropejską i to z wielu różnych przyczyn, nie tylko z geografii, z tego, że po prostu jesteśmy gdzie jesteśmy i tak nas pchnęła historia, że musi tutaj się to dzieje się tu wszystko, w związku z tym no, dzieje się też u nas, tak? Jeśli jest sprawa z Ukrainą, no to automatycznie też z Polską, tu mamy Białoruś, tam są państwa bałtyckie, a tu jest centrum, gdzie jesteśmy my i tu się wszystko dzieje i koniec. Ale mamy też no po prostu potencjał, no. Mamy potencjał, ludzie kochani. Mamy drogi, mamy kolej, mamy komunikację, wszystko budujemy, będzie energetyka, będzie zajebiście, ok? I chcę na to wam wskazać. Oczywiście możemy wszystko popsuć. Zawsze możemy wszystko popsuć, ale tak jak mówię, przez ten krótki odcinek czasowy na razie nawet ludzie bez żadnych kompetencji, nawet właśnie małpa z granatem też by była w centrum tych wydarzeń i też by sobie w miarę dobrze radziła, bo po prostu to jest jak rzeka. Idzie w pewną stronę siła, nurt czasu, nurt historii, nurt wydarzeń i wystarczy tylko czerpać z tego korzyści. Nie trzeba się wiele starać. W przyszłości będziemy musieli, dlatego rozbudowujemy to wszystko, pracujemy, tak? Jest atom, budujemy armię, to będzie nam absolutnie potrzebne w przyszłości i nie wiemy, co ona nam niesie, no, wydaje się mroczna, ale póki co centrum wszechświata europejskiego jest w Polsce. I z tą myślą was zostawiam. Dzięki, do usłyszenia następnym razem, cześć.